Ja jeszcze chciałem do tej kanalizacji, która jest wykonywana przez firmę WODROL, wrócić. Między pracach, które oni wykonują, jest wykonawstwo tych przykanalików. I ja się już wcześniej sygnalizowałem to, że w odbiorze tych przykanalików powinien uczestniczyć przedstawiciel EKO Raszyn. No, z tego co wiem, niestety rzadko to się zdarza, a na pewno nic tam nie podpisują, przynajmniej twierdzą, że nic nie podpisywali. Czy nie będzie problemów, a na pewno będą, bo już są, prawda, nie wiemy, prawda, nie można podłączyć już w tej chwili tam dwóch bloków w toaletach, bo jest to wykonane nie tak, jak powinno być. Czy nie będzie takich więcej problemów, bo EKO Raszyn potem będzie nam cały czas mówiło, a myśmy tam nie uczestniczyli, myśmy tego nie widzieli, to jest wykonane źle, ja tego nie podłączę, ja tego nie zrobię. Czy naprawdę nie powinno się jakoś dogadać z tym EKO Raszyn, zmobilizować ich, nie wiem, czy żeby oni to jednak odbierali. No przecież cały ten projekt to był między innymi po to EKO Raszyn było zakładane, żeby ten projekt w ogóle ruszył, żeby ta kanalizacja ruszyła. Pan pamięta, wszyscy pamiętamy, prawda, jak było to argumentowane, że musi być taka spółka, żebyśmy w ogóle mogli realizować ten projekt. A teraz raptem oni nic nie mają do powiedzenia, nie uczestniczą w tym, chodzą, a później będzie to źle, to niedobrze, tego się nie da, prawda? Ja bardzo apeluję jeszcze raz, panie wójcie, żeby jakoś tę sprawę rozwiązać. Chodzi jeszcze również o, mówimy o tworzeniu jakiejś nawierzchni przez wykonawcę, ale tam są jeszcze, nawierzchnie są poodtwarzane, ale chodzi o takie drobne rzeczy, jak połączenie uliczek czy kawałek chodniczka. One są niby zrobione, ale to jest tak zrobione, że nie daj Boże, tutaj by trzeba na to zwrócić uwagę i albo rzeczywiście im potrącić jakieś z wynagrodzeń i potem zrobić to własnymi siłami, bo ja obawiam się, że będzie ciężko od nich teraz wyegzekwować takie drobne rzeczy, skoro nie możemy tych grubszych, na którym nam bardzo zależy, wyegzekwować. Ale to są naprawdę bardzo ważne rzeczy. No, ulicę Grocholskiego ułożyli z kostki, doszli do Opackiego, między jedną ulicą a drugą jest tyle przerwy, wsypali trochę piasku i suchego cementu i koniec. No i te kostki tak się osuwają, prawda? Cały czas zresztą pan wójt Bielecki to dobrze zna, bo z panią inspektor razem oglądali, jak to wygląda, prawda? No ale mieszkańcy chodzą i cały czas mówią, no jak tak można, jak tak można. Ja wiem, że to jest nieodebrane, to znaczy mam taką nadzieję, że to nie jest odebrane. Ale mówię, no ale to się utrwala, prawda? To takie złe wyobrażenie o wykonawstwie, o naszym nadzorze.
Ja odpowiem na pytanie po kolei. Oczywiście tutaj co Pan mówi na temat jakichś tam błędów. Tutaj błąd jest oczywiście też, jakieś tam błędy były już na etapie projektów robione, bo nie tylko wykonawstwa, ale też i projektów. Ale te przyłącza mają być zrobione zgodnie z rozmowami, z umowami, o których tego między innymi, ja nie wiem, czy tam są dwa, z tego co wiem, chyba jeden tylko pozostał, jeden blok niepodłączony.
Z tego, co mi jest wiadome, ale mogę się mylić. Chciałbym też jakby zdementować takie słowa firmy EKO Raszyn, spółki EKO Raszyn, że oni to prawda nic. Proszę nie słuchać jakby pracowników czasami EKO Raszyn, którzy no, chcą jakby też nie do końca rzetelnie informują albo nie do końca mają rzetelną wiedzę. Każdy projekt, który Państwo jest wykonywany, projekt kanalizacyjny, jest uzgadniany z firmą EKO Raszyn, przynajmniej od momentu, od którego ona istnieje, bo też jest taka prawda, że jakby sama ta sfera projektowa była rozpoczęta wcześniej niż powstała spółka EKO Raszyn, bo były takie elementy kanalizacji, które były projektowane wcześniej niż powstała spółka EKO Raszyn. Także na etapie projektowania każdy projekt jest uzgadniany bardzo dokładnie i EKO Raszyn jest dla projektantów, powiem szczerze, nawet dość trudnym partnerem, dość wymagającym partnerem. Czyli nieprawda, bo są bardzo szczegółowe warunki wydawane, o które projektanci występują do spółki EKO Raszyn, żeby je uzyskać.
Ale tutaj ja tylko sekundkę przerwę. Ja nie mówiłem na etapie projektowym, na odbiorach, prawda, że przy odbiorach.
Ale ja dalej przechodzę. Panie Sławku, proszę się nie niepokoić. Ja wiem, że długo mówię, ale zaraz przejdę jeszcze dalej. Na etapie wykonawstwa spółka EKO Raszyn dostaje pełen zakres kamerowania elementów kanalizacji w postaci zapisu na nośniku, czyli jest to kamerowanie i odbiera wszystkie elementy, czyli odbiór spółki EKO Raszyn jest w całości tych elementów, które są realizowane, czyli głównego kanału i przykanalików. W ramach jeszcze dodatkowo, w ramach umów, które są podpisywane na robienie przez gminę jako inwestor zastępczy, bo mamy taki tego samego odcinka od ogrodzenia do studni, również EKO Raszyn te elementy odbiera. To nie znaczy, że on musi odebrać w tym momencie, kiedy to jest wykonywane, ale my nie płacimy firmie WODROL za te przykanaliki wcześniej, zanim nie dostaniemy uzgodnień z EKO Raszyn, że zostały przez nich odebrane. I jeżeli są jakieś zastrzeżenia, a czasami się zdarzają, że na przykład gdzieś jest włas nie takiego rodzaju zamontowany, powinien być mocniejszy, czy o większej wytrzymałości nośnej. I są to te usterki również poprawiane i również jest to egzekwowane, żeby było wszystko zgodnie z projektem. Także nieprawdą jest, wszystkie elementy odbierane tej kanalizacji, która tam jest robiona w ramach projektu, Nie będą odebrane bez udziału spółki EKO Raszyn. Ja nawet na radach budowy ponaglam pracowników spółki EKO Raszyn, żeby oni nie czekali do końca i nie zaczęli dopiero odbioru tych elementów na samym końcu. Jest tak zwana sprzedaż, to tak się mówi, bo to są takie dokumenty, które przychodzą w miarę posuwania się inwestycji. I gwarantuję, że nic nie zostało w tak zwanym gwarze budowlanej sprzedane w momencie, kiedy nie było przeglądu i odbioru przez spółkę EKO Raszyn. Ja mogę panu zresztą pokazać, jak wygląda dokumentacja, jeśli chodzi o zapis magnetyczny, kamerowanie i jak wyglądają protokoły odbioru spółki EKO Raszyn.
To znaczy właśnie, dzisiaj dwie osoby mi potwierdziły. Jeden był przedstawiciel EKO Raszyn, przed chwilą był na sali, prawda, no nie tak dawno. Powiedział, że nikt z EKO Raszyn żadnego przykanalika nie podpisało. Zgłosiłem to do pani Lili, że czy są, z pytaniem się zwróciłem, czy są płacone za przykanaliki. Pani Lila powiedziała, że tak. Ja mówię, ale jak to jest, skoro nie ma na przykład podpisu tam EKO Raszyn? Nawet nie wiem, czy on musi podpisywać od tego, prawda? Bo może i nie musi formalnie, prawda? Więc pani Lila zadzwoniła przed chwilą no szkoda, że nie ma tu pani Lili, może by potwierdziła to. No i pani powiedziała z jednostki realizującej projekt, że rzeczywiście EKO Raszyn jest zawsze zawiadamiane, proszone, tylko generalnie nigdy się nie pokazuje, a jak się pokaże, to na 5 minut uciekają. No, coś tu jest nie tak, prawda? Proszę mi wierzyć, że taka były dzisiaj rozmowy.
To panie Sławku, tu już niepewna nieścisłość się w pana wypowiedzi nawet pojawiła. Pani Lila zadzwoniła do pani spółki JRP, do JRP.
Może ja poproszę panią Lilę.
Ale ja dokończę. Panie Sławku, te przykanaliki, czyli te fragmenty, które są realizowane od ogrodzenia do studzienki, nie są realizowane w ramach jednostki realizującej projekt. Są one realizowane w ramach referatu inwestycji tutejszego urzędu. I ja byłem sam na paru radach, gdzie byli przedstawiciele Wodrolu, byli przedstawiciele EKO Raszyn w osobie pana Bucholca, który wydaje warunki i, że tak powiem, odbiera te wszystkie elementy, gdzie były rozmowy, które przykanalówki są w porządku, gdzie oni mają zastrzeżenia. Jeżeli pracownik, który tutaj może był i wyszedł, nie wie o tym, no to najwyżej źle świadczy o nim jako o kierowniku. Faktem jest, że on zajmuje się stroną, że tak powiem, remontową i taką w terenie, a warunki i wszystkie inne elementy wydaje jakby troszeczkę inny dział w spółce EKO Raszyn. Niemniej tutaj rozmawiamy o tych przykanalikach, tych elementach.
W ramach jednostki realizującej projekt jest kanał główny oraz elementy odchodzące od kanału głównego do ogrodzenia. Bo tak jest to podzielone i to jest realizuje jednostka realizująca projekt i te elementy są odbierane. Proszę mi wierzyć, ja jestem teraz z uwagi na taką, a nie inną sytuację na każdej niemalże radzie budowy i na każdej radzie budowy są przedstawiciele EKO Raszyn. I na każdej radzie budowy są omawiane między innymi elementy, jakie ulice są, jak to się mówi brzydko, skamerowane, na jakie ulice wykonawca ma już swoje materiały po to, żeby przekazać EKO Raszyn i żeby EKO Raszyn dokonało stosownych odbiorów, bo tu chodzi o różne rzeczy, o studzienki, nawet o sieć wodną, która również z jakichś powodów mogła ucierpieć przy realizacji sieci kanalizacyjnej. Także to mówienie takie, że EKO Raszyn to nic nie wie i nie jest takie wspaniałe i nic, nieprawda. No po prostu nie zawsze wiedzą wszyscy pracownicy, co w danym momencie w spółce EKO Raszyn się dzieje.
Dziękuję. Proszę. Może nawet nie powinni rzeczywiście wiedzieć, ale właśnie wszystko jest uzgadniane z EKO Raszyn, pan twierdzi, że wszystko odbierane, a studzienka jest zaprojektowana, wykonana pół metra wyżej, jak powinna być. No i wszyscy wszystko wiedzą, wszyscy zatwierdzili, wszystko elegancko uzgodnili, a ścieki mogą płynąć, ale w drugą stronę.
Pan wójt Chmielewski proszę.
Ja wytłumaczenie, panie Sławomirze, nie, tutaj dementuję, protestuję. Te właśnie, nazwijmy to, nieprawidłowo zaprojektowane, bo w przypadku waszego budynku i dwóch innych, a właściwie kilkunastu w przypadku gminy Raszyn, projektant tutaj zepsuł projekt. Nie zrobił go z wszelką starannością i będziemy starali się od niego tutaj wyegzekwować to, aby to wykonać prawidłowo. I w tych przypadkach EKO Raszyn właśnie nie uzgodniło tego z uwagi na to, że widziało błędy projektowe. Naprawdę tutaj potwierdzam ich czujność w tym wypadku. Teraz potwierdzam, że na 200...
To jak? Na etapie projektowania nie został projekt uzgodniony i zatwierdzony przez EKO Raszyn, a dalej był realizowany?
Nie, mówimy zaraz, mówimy o odcinkach tych od granicy działki do studzienek. O tych fragmentach ja mówię. Na tych fragmentach właśnie te konfliktowe, albo inaczej, błędnie zaprojektowane fragmenty nie były przez nich uzgodnione. Do tych odcinków mówię teraz na terenie posesji, tak? Czyli nazwijmy ich o odcinkach przyłączy ze studniami. Potwierdzam to, co wójt mówi, na okoliczność tą wyłoniliśmy tutaj grono pracowników, którzy Nadzorują to w ramach zadań własnych gminy i tutaj tylko w trzech przypadkach mamy negatywną opinię EKO Raszyn, wszystkie inne zostały przez wykonawcę poprawki zrobione właśnie na wniosek negatywny firmy EKO Raszyn. Nie, one nad tym również czuwają. W ramach naszych zadań współpracują z nami w tym względzie. Tam natomiast gdzie nie uzgadniają z uwagi na jakieś niedociągnięcia, czy to wykonawcy, czy projektowe, no to to trzeba będzie poprawić. Tutaj w trzech przypadkach tylko nie uzgodnili z nami tych odcinków, a są negatywne.
Dziękuję, panie wójcie. Panie Sławku, czy już wystarczy ta wypowiedź? Czy jeszcze ta wypowiedź pana wójta?
Nie słucham.
Nie do końca, ale...
Dobrze, to ja dziękuję.